Witajcie, Kuba Sporek, jestem właśnie na serwisie w Motorlandzie, gdzie przygotowywany jest mój quad Kymco M X U pięćset pięćdziesiąt na ostatni rajd, który odbędzie się w Bieszczadach, a przypominam, że to Kymco cztery rajdy ma już za sobą. Pierwszy w Drawsku Pomorskim, drugi w Chojnowie, e, trzeci w Hucie Poręby, czwarty w Bytomiu. Jest ze mną Tomek Kędzior, specjalista do spraw gwarancji, który powie Wam, jak takiego quada przygotować i co hipotetycznie mogło się zużyć i gdzie trzeba zajrzeć. Siema Tomku.
Cześć.
Zobaczcie przede wszystkim quada. Zrobimy Wam miejsce, jak on wygląda.
E, no widać, że quad jeździ, intensywnie jeździ, więc e, nie jest najczystszy, ale ogólnie dbany o, o stan pojazdu.
Olej. Co każdy rajd?
Moim zdaniem tak. Olej, filtr powietrza, a na, na pewno kontrola filtra powietrza, ale myślę, że co każdy rajd bym wymieniał takie podstawowe rzeczy. Olej w silniku, być może w dyfrach i skrzyni biegów, filtr powietrza.
Co z paskiem w przekładni?
Tu już jest kontrola paska, jakie jest zużycie. Tak samo kontrola klocków hamulcowych, w jakim są stanie. To są takie rzeczy eksploatacyjne, które bardzo szybko się nie zużywają, ale trzeba je skontrolować.
Dobrze, jeśli chodzi o tulejki zawieszenia, to poliuretanowe czy zwykłe?
A to już jakby wchodzimy troszeczkę głębiej. Na pewno smarowanie wszystkich punktów od zawieszenia przed każdym rajdem i teraz e, e, myślę, że jak już tak mocno eksploatujemy i się bawimy w rajdy, to należałoby wzmocnić te tulejki albo poliuretanowe, albo, albo jakieś ambitniejsze takie do rajdów stosowane. Pytanie, co mamy w akcesoriach.
Tutaj wiem, że były wymienione klocki, teraz na najbliższy rajd. Zobaczcie, jak ładnie półośki się kręcą. A biorąc pod uwagę właśnie dyfry i obciążenia, jakie są poprzez takie intensywne eksploatowanie, jak ocenić stan właśnie przekładni kątowej?
No ciężko jest nam tak szybko stwierdzić, w jakim stanie jest. Jeżeli e, działa i mamy świeży olej, to tam się nic nie powinno dzia- dziać, ale w półosiach należy, należy sprawdzić stan manżet gumowych, tak? Że nie były pouszkadzane, żeby guma nie była popękana, bo Jeżeli tak jest, to albo wymieniamy manżety, jeżeli są dostępne, albo całe półośki.
Okej. Okej. I teraz e, ostatni rajd to będzie dwudniowy, bo pierwszy dzień będzie rally, a drugi navigation rally, czyli będzie tak zwane zbieranie pieczątek. Pierwszego dnia będziemy jeździć nocą, więc instalujemy tutaj L E D bar specjalnie na to konto, żeby móc rękawiczką go wytrzeć, no bo wiadomo, że od błota się <laughs> zalepią całe światła, nic nie będzie widać. I teraz zastanawiamy się nad linką. Wszyscy mówią, żeby stalówkę wymienić na syntetyczną. Jakie jest e, twoje zdanie na ten temat?
Ja uważam, i to już od wielu lat, większość quadów, które startują w rajdach, stosują linkę syntetyczną, więc na pewno z linką syntetyczną jest łatwiej się wyciągnąć z jakiejś przeszkody. Jeszcze, tak jak mówiłeś tutaj błoto, to musimy sprawdzić stan chłodnicy, żeby było prawidłowe chłodzenie naszego pojazdu.
Tak. Właśnie. Od tego się zaczęła tak naprawdę cała ta rozbiórka, bo wydawało się powierzchownie, że jest wszystko ok, a tak naprawdę po Bytomiu, gdzie nie było aż takiego błota jak w Bieszczadach, okazuje się, że ta drożność, że ta chłodnica po prostu jest tak pozalepiana, no, że trzeba się jej gruntownie przyjrzeć i ją e, przeserwisować. E, Tomku, czy o czymś zapomniałem?
Chyba nie, ale e, trzeba pamiętać, jak, jak się bawimy w sport i w troszeczkę takie cięższe warunki, to żeby wykonywać te przeglądy okresowe częściej, sprawdzać więcej punktów.
Mhm.
Jak zadbamy dobrze o naszego quada, to on to nam odda w czasie rajdu.
Dobra, jeszcze jedno pytanie, może niekoniecznie o ten rajd, ale poprzednie. Filtr powietrza, mokry czy suchy?
Nie wiem tak naprawdę. Zależy, w jakich warunkach jeździmy.
Nasączony, tak.
Tak, czym więcej kurzu, tym lepiej jest taki e, filtr z gąbką dodatkową tak.
Jak...
nasączoną olejem, bo nam e, e, wyłapuje więcej tych pyłów, tak?
Mhm.
E,
Tomek, yy, zbieżność na przedniej osi. Zbieżny, neutral czy rozbieżny?
e, no i tutaj się zaczynają schody. No pytanie, co chcemy uzyskać. E, e, Z tego co wiem, to zbieżność powinno się ustawić na zero.
Okej. Okej. Dobrze, Tomku, bardzo ci dziękuję. Mam nadzieję, że Kymco z dobrą pasą, tak jak dotychczas, dowiezie mnie do mety, a wam życzę dużo nawiniętych kilometrów i masę adrenaliny. Dzięki.
Dzięki.